Nie ukrywam, że serce troszkę bije mocniej, bo to jest miejsce, w którym się urodziłem. Gdzieś zawsze te losy Stali Mielec yy, śledziłem, obserwowałem. Yy, wspaniałe lata tutaj dla mojego taty, szczególnie zawsze Mielec dobrze wspominał. Ja tam z Mielca pamiętam bardzo mało, ale fajne, fajne uczucie, zwłaszcza że zbliżają się moje, moje urodziny i jest taka, taki sentyment do tego miejsca, że się wraca po trzydziestu paru latach, więc na pewno coś fajnego. Miejmy nadzieję, że wynik będzie <laughs> dla nas korzystny mimo wszystko, mimo że darzę Stal Mielec dużym sentymentem. Eee, Będę za nich trzymał kciuki, ale od następnej kolejki.
Wczoraj widzieliśmy też, że zatrzymaliście się tutaj w trasie, żeby uczcić tę, tę godzinę W. Czy trener może zdradzić kulisy, jak zawodnicy do tego podeszli, jak może zagraniczni zawodnicy do tego podeszli, którzy zjawili się w Polonii na przykład w tym sezonie? Czy gdzieś tam trener przybliżał im, jaki to jest klub, jaka historia i tak dalej?
Znaczy już jakby zaczęliśmy rok temu, gdzie zabraliśmy nowych zawodników do centrum, żeby na godzinę W. Kupiliśmy racę, żeby poznali historię naszego miasta. Bardzo zaciekawieni i z dużym szacunkiem do tego podeszli. Myślę, że bardzo im się podobało. Pytali w tym roku, czy, czy, czy będziemy stać z racami. Z racji tego, że no akurat godzina W wypadała jakby nam w trasie, ale też z inicjatywy zawodników zatrzymaliśmy się na trasie i uczciliśmy tą godzinę W minutą ciszy, odpaliliśmy racę, więc ja się bardzo cieszę, że zawodnicy jakby chcą poznawać historię naszego miasta, naszego klubu i pielęgnują tą tradycję i to jest na pewno budujące.
Okej, od początku, od początku my, okej? Narzucamy swój styl. Każdy maksa, maksa, okej?
Dawajcie pany od samego początku z dobrą energią po trzy punkty! Kto wygra mecz?
Jedziemy.
Kapitan wiadomo, szesnaście, szesnaście, Maciej ze mną komunikuje się. Te osiem sekund już graliście. Ja już osiem, siedem, popatrzcie na mnie wtedy.
Na dzisiejsze spotkanie piłkarze obu drużyn wyprowadzają dzieci z naszej szkółki.
Partnerskiej Janowi Janowiec. Wygrywamy dla Śląskiego jeden. Uczcijmy pamięć minutą ciszy wszystkich poległych powstańców warszawskich. Dziękuję.
Błąd Zjawiński dwa zero. No tak nie można oddawać bramek rywalom. To jest kolejne nieporozumienie środkowych obrońców. Czy to z Wisłą Kraków?
Mrugnięcia okiem.
Kuchta ma asystę, piłka za plecy. To jest to, o czym mówiłem. Mają z tym problem e, gracze.
Warszawa
Dobra, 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 dobra.
Gościć.
Good job.
Ja, tak!
Ja, tak.
I wygrywa Polonia! Hej! Tak się bawi i wygrywa Polonia! Hej! Tak się bawi i wygrywa Polonia! Hej!
To wygramy!
Polonia!
To!
Polonia!
To!
Polonia, Polonia, Polonia!
Kto wygrał mecz?
Polonia!
To!
Polonia!
To!
Polonia! Polonia!
Raz! Raz!
Polonia! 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 Polonia!
Kto wygrał mecz?